Siema, siema widzowie, <clears throat> to znowu ja, Jahutex, witam się z wami po raz kolejny w grze o nazwie Minecraft. Dzisiaj nie gramy Bedwarsów. Dzisiaj, jak możecie zauważyć, jestem na serwerze Bed Wars Practice, ja już o nim mówiłem w poprzednim odcinku. Pokażę wam fajną gierkę, tak zwany Pearl, jeden na jeden Pearl Fight. To jest takie coś, że masz perełki, trochę bloczków i kebistyki i trzeba się zepchnąć. Ja to lubię grać, bo mogę sobie tutaj poćwiczyć pearl clutche, ale ja mam awka chyba, więc... A nie. Rusza się. Ruszasz się? Bro. Dobra. Full tryhard. Wow, już mi grę ścięło i wygrałem, dobra. Lecimy kolejną grę, bo to po prostu był jakiś awk na początku. Hmm, halo, proszę. O Boże. Co ta godzina się zgliczowała. Trudno. W sumie to ona jest tu niepotrzebna, jak ja nie gram teraz survivala, bo jeśli chcecie survivala, to napiszcie, bo on chce mnie zblokować. Wiem przecież, chłopie. I tutaj bloki znikają po czasie, jak coś. Boże, perły mi się na ten, na slot nie wrzuci. No i że ja się duszę. Ole! Mechanical outplay. O, bro. Na, o, najlepsza mapa jak dla mnie. Szkoda, że mapy są tylko trzy mapy. Yy, te, które pokazałem jak na razie. Czemu on nie bije wełną? Ale mnie blokował. Ale strefka. Ja muszę se combo counter ustawić. Niedługo. Tylko nie wiem kiedy. Nie mam czasu <laughs> ustawić combo countera na lunarze. O kurde, zgliczowałem się. O kur... Ale klacz jest. Taki owocaśny mocno był ten klacz. Ech, sklaczował. Ej, co jest?
No nie mogę, zioma. No, dawaj go, dawaj. Kurde. Jeszcze nikt nie zginął. <gasps> Myślałem, że nie doleci. Perfekt! Co? Ha, udusisz się w bloczku. Ziomek. Jeszcze tak mu zrobię, żeby nie wyszedł. O, ładnie. Udało mi się. L. Bro. Kurde, jak Enter kliknąłem, żeby w czat wejść, bo jestem przyzwyczajony do ligi. Restarting server. Aha, za pięć minut jest restart serwera, ale dlaczego? Ale kombos! Strefa skebistika jaka. Chłop latał normalnie. O, udało mu się. O, ja też teraz dwa razy dostałem takie bombę. O, ojcz, jestem na przegranej pozycji. O! Jesteś gotowy na śmierć? To muszę nagrać to, ten film w ciągu pięciu minut, bo jest restart serwera. <laughs> O! No nie, wpadłem do jakiejś dziury! Co, chcesz mnie zblokować? Znowu? Chyba że nie masz już bloków, ziomek. Bo tutaj są ograniczone bloki, jak widzicie na moim slocie. Och! L. Zabudujmy go tu. Napisał, że jestem lepszy? You are lucky noob. Only two stars. Need to better. Boże, chłop co pisze, że jestem... Mam szczęście i jestem noobem. Co za debil. W końcu wygrałem, tak? Co za kloc z niego. <coughs> Lunarowiec, widzę. Eee! Boże. <laughs> Eldog. Co? Dobra. Tknąłem w bloku.
No, czemu ja pereł nie mogę? Na... Nie mogłem pereł na pasek wziąć. Dobra, jeszcze kilka gierek zagramy. Szybkich, bo to jest szybki trybiks. Taki fajny, poćwiczyć sobie można. O! Idealne wyczucie. O! Chciałem go strapować. Ej, co jest? To jest taka dziura? No, restart serwera za dwie minuty. No, bro. <laughs> Że tak powiem. Ja ten serwer znalazłem od kolegi, z którym może niedługo będzie odcinek. O kurde, ale mu zrobiłem... O kurde! Myślałem, że... Sam się zabiję. O nie! Jest! G G. Dobra, gramy póki nie będzie startu z tego. Restartu serwera. Cyk, cyk. Wchodzimy. Eee, halo? Gra, halo, proszę się włączyć. Multiplayer games has been disabled. At the moment, please try again soon or connect an admin. A, okej. Chyba akurat przed restartem jest multiplayer gamesy. To wejdźmy sobie na jakiś inny serwerix. Czemu w ogóle te dwa serwery tu? Boom, delete. Wejdźmy sobie na Coxcrafta, jedną grę zagrajmy, bo czemu nie? A, combo counter miałem ustawić, tak? To już ustawiam. To mi się nie nada. Co mu combo? Jest. No combo. O kurczę. Wywaliłem to. Cyk. E. E. Żeby to wrzucić jakoś ładnie. O, idealnie. Możecie teraz patrzeć, jakie combo mam, więc fajnie chyba. jedenaście C P S-ów, malutko. Ja jestem gówniany ogólnie. Mogę spróbować drag clickiem moim na drugiej myszce. Tylko muszę wytrzeć sobie ręce. Bo ja gram się pocę, okej? Ale nie w sensie, że jestem dobry.
Nie, no nie mogę. Nie mogę. Instant nie mogę drag clicka zrobić. Ja jestem klocem takim, który nie umie nawet drag clicka zrobić, widzicie? Ojej, oj. E, teraz montuję w nowym programie jak coś. Do montażu. Więc możecie napisać, czy fajnie zmontowałem odcinek. <coughs> O Boże. Jedenasta. Hello guys. Hello. Hello. Boom. Bang bing. Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play. Takie było, takie coś może ktoś zna. Cyk. Cyk. Wiecie, co chcę zrobić, widzowie. Bam. Ale on jest klocem, ten chłop. On nie wierzy. On nie wie, co ja chcę zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trz.
これで湊のところへやっと行ける。
Drzu. Łatwo. Nie no, nie będę tak toksyczny, naprawdę. Ja nie chcę być toksycznym graczem komputerowym Minecraft. Ale niestety muszę być toksycznym graczem komputerowym Minecraft. Taka już jest mój los. Kur... Co to był? Cóż to był za fireball? Ja w ogóle bałem się, że nie dolecę tym T N T, a jak coś byłem przygotowany na klacza. Rozwalę tutaj most, że ten żółty. Bro. Co to było? O, fajnie, mamy zbrojkę. Nie! Kupiłem żelazny miecz. Ach, mój Boże! Trudno. Kupiłem sobie dwa staczki. Kupimy sobie również fireballa i jakieś toolsy. Bo chcę, mam plan rozwalić kolejnego gościa.
これで湊の
Tylko on może się nie udać. O, kolega. Może mnie nie zobaczy.
あなたを
Może będzie chciał do mnie iść i rzucę mu fireballa pod nogi.
謝らないでくれよ。
Hmm, boję się, że też ten chłop mi zrobi plecy. Ten niebieski, bo ja tylko i on ma łóżko. O nie, to jest złoty.
Trzymaj. Kurna mać. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. Szybko. Nie! Ale że te fireballe są aż tak koślawe? Gdzie on jest? Spadł. Niebieski! A złoty nie żyje. Żyje. Jest na mojej bazie. Co za kloc? Czemu wszyscy na mnie? Ja nic wam nie zrobiłem. Tylko może żółtemu coś zrobiłem, ale... Naprawdę nie ma potrzeby. Bro! Bro, momento. Dobra, wywalone w łóżko. Łóżko to ja mogę mieć nawet rozwalone. <laughs> Co tam, ziomek? <gasps> Ale bed trade będzie. A! Nie, kurwa. No niestety, nie udało się. Ale trudno. Gra była dobra, chociaż... O, i sobie wygrał żółty. Bro. Ja miałem zero killi w ogóle w tej grze. Eee, dobra. Żegnam się z wami na dzisiaj, chyba. No, więc... Czekajcie. Ja mam taki ukryty skrót klawiszowy. Tylko czy to tak działało, tak? O, działa, dobra. Yy, żegnam się z wami na dzisiaj i... Czekajcie, czy ja dobry przycisk kliknę? Dobra, i cześć!